Dziś polecam książkę Święty Leonard z Pól. To najnowsza książka Marka Stokowskiego, a główny bohater tej książki to Leonard, nazywany przez innych Leo albo właśnie Świętym Leonardem z powodu swojej długiej brody, ale jak się potem okaże też z innych powodów. Główny bohater Leo, że musi coś ze sobą, ze swoim życiem zrobić i że trochę się zasiedział na, tej, na tym Powiślu. I faktycznie zaczyna patrolować okolice na swojej starej damce, a w, to jego patrolowanie oznacza pomaganie innym, pomaganie ludziom, czasami zwierzętom. Po pewnym czasie do Leonarda dołącza maturzystka Iga z pobliskiej wsi, która na początku tego Leonarda traktuje dosyć nieufnie. No i przydarzają się im dosyć niezwykłe historie, poznają bardzo e, ciekawe osoby i to wszystko, co im się przydarza, jest e, naprawdę mm, bardzo fajne. Na pewno jest to książka e, dla osób, które szukają e, spokoju, prostego życia w zgodzie ze sobą, w zgodzie z naturą, e, pochwałą więzi międzyludzkich. Przepiękna książka, napisana przepięknym językiem. Ja czytałam ją jakiś czas temu, ale myślę, że z chęcią zanurzyłabym się w tę powieść jeszcze raz. Serdecznie polecam i tą książkę oczywiście można wypożyczyć z Biblioteki Elbląskiej.